Pas nadrynnowy zaciągowy do blach na rąbek stojący. Mamy go teraz w wersji z dodatkową perforacją, która polepsza wentylację pod pokryciem. Występuje on też w wersji przedłużonej z dodatkową linią perforacji, co zapewni jeszcze lepszy wlot powietrza pod nasze pokrycie docelowe. Jak w łatwy sposób wykonać uniesienie tutaj boku tego pasa w połączeniu ze ścianą lub z wiatrownicą? Już pokazuję. Rozkładamy go na płasko, zgniatamy go tutaj na głębokość, którą chcemy odstawić i zabieramy się za odstawienie. Następnie na kancie stołu rozwijamy tą fałdę i prostujemy ją cęgami. Dzięki temu te miejsce tutaj nie jest rozcięte, a sfałdowane, co sprawi, że mamy większą szczelność przy ścianie lub przy wiatrownicy.